Siemano, co tam dzisiaj na warsztacie? Taki sterownik, to jest benzyna Volkswagen, to jest chyba Golf 4. Nie wiem, no od kreski auto, nie? Nie znacie kreski? To lepiej, żebyście nie poznali. No po numerach to mi wychodzi Golf 5, także to z tą czwórką to tak się wyrwałem za bardzo. Byłem przy tym aucie, byłem nawet w środku, bo podłączałem komputer, patrzyłem, co tu jest za problem. No błąd jest EGR-a. Tam już wcześniej podobno jakiś EGR był podkładany, patrzone było. No i ja ostatnio byłem tam zobaczyć. Wiązkę żeśmy sprawdzali z Marcinem. Pozdro Marcin. I wiązka ok, od samego EGR-a do sterownika jest ok. Zasilanie dochodzi, a ta linia sterująca pomiędzy sterownikiem a EGR-em, układem wykonawczym EGR-a, nie wiem jak to nazwać, napędem. O, jedno wyprowadzenie jest do plusa napędu, tam jest, zdaje się, silnik chyba. A druga strona zamyka obwód, sterownik silnika zamyka ten obwód do masy. Uff, coś nie mogę się za bardzo wysłowić. No i sprawdziliśmy sobie i padło na to, że sterownik jest uszkodzony. Nie wiem, czy uszkodzony, ale trzeba go będzie sprawdzić. No i tak, Marcin mi tutaj zrobił taką ceszkę. O, tu, że to ten pin. Tutaj ten trzeci od góry. O, od góry trzeci. No i zobaczę sobie, co tym steruje, który układ wykonawczy to steruje tym EGR-em. Myślałem może, że ten, ale zmierzyłem sobie już, tutaj sobie taką kreseczkę zrobiłem. O, tak sobie sondą pomiarową zaznaczyłem. Do tego przepustu tutaj idzie. Stąd. Czyli prawdopodobnie będzie to ten układ. Zmierzymy sobie zaraz, które to jest wyprowadzenie tego układu. Być może ma jakiś zimny lut. Albo jest uszkodzony. Albo jeszcze co innego, coś przeoczone w samochodzie. EGR mierzyłem. Co prawda tylko na przejście, no to przejście jest, więc nie powinno wyrzucać od razu błędu, a tam wyskakuje od razu po odpaleniu. No i tak jeszcze sobie na dekielek popatrzyłem, czy nie ma tutaj jakiegoś śladu, jakiegoś błyśnięcia. To świadczyłoby o usterce któregoś układu, że wystrzelił, bądź jakikolwiek inny element, ale tutaj nic nie widać. Ja sobie zawsze tak sprawdzam to. No i tutaj też nic nie widać. To co, idziemy pod mikroskop.
I sprawdzimy sobie, prześledzimy sobie tą drogę tego tutaj, od tego przepustu do tego układu, które to będą piny, może będą luźne, to zobaczymy, nie? Bo mówię, z tego pinu już sobie tutaj zmierzyłem tego przepustu. Także tyle już wiem. Dobra. Odpalę zaraz mikroskop i sobie pooglądamy. Dobra, mam to już pod mikroskopem. Może sobie odpalę miernik na piszczałkę może. Ok, patrzymy. Co też tutaj widać? No tutaj mamy, tutaj sobie zaznaczyłem, to jest ten przepust, gdzie właśnie wychodzi z tego pinu do EGR-a. Tu widzę jakąś diodę, prawdopodobnie gaszącą. No i teraz zmierzymy sobie jakiś włos od brunetki jakiejś. No i tutaj sobie zmierzę, do którego wyprowadzenia to tutaj jest, kurczę, do żadnego. Tutaj masy. To nie. Ha. Ale jaja. To może, aha, może to nie jest dioda gasząca, tylko przez tą diodę idzie. Ona ma taki trochę kolor inny. Tutaj obok jest dioda, ale może to są inne diody, dlatego jest inny kolor. I to może być tak, że przez tą diodę idzie. No to cyna na niej też tutaj. No dobra, nieważne. Podpinam się tutaj i mierzę sobie, czy to idzie tutaj. No idzie, bo widzę, że idzie tu gdzieś tam. O, tu chyba. Nie, tu nie. O, tutaj. Te trzy piny. To teraz sobie sprawdzę. Tylko nie, może jakąś ostrość lepszą zrobię? No, na lichej ostrości jechałem, no ale to nic, dobra. Tutaj nam to biegnie. To teraz zmierzmy sobie, znaczy zobaczmy sobie, czy nie ma jakiegoś luzu tutaj. Ta nie. Ta nie. Ta nie. No kurczę, nie ma luzu. To będzie chyba uszkodzony scalak, chociaż jeszcze no skoro to przez tą diodę jest puszczone. Tutaj widać pasek, zarys paska, czyli tutaj będziemy mieli anodę, a tutaj katodę. Czyli na anodę podam sobie ten, dam sobie na diodę, ten sobie czerwony na anodę, tu. No i powinno być 0,5, 0,6 V spadku. O, 2,5 V. Dużo. Chyba że jest w drugą stronę? Nie. W drugą stronę nie ma nic. Oj, coś mi się zdaje, że ta dioda będzie uszkodzona. No, tak by wyglądało. Zobaczmy tą sąsiednią. Tutaj sobie daję czerwony anoda, katoda. No tutaj jest spadek ok.
O kurczę. Czyżby czyżyk? Czyli co, uszkodzoną będziemy mieli tą diodę? Sterowanie EGR-em tym pinem tutaj przychodzi do tego przepustu i przez tą diodę wchodzi do tego układu i ten układ kluczuje to do masy. Wygląda na to, że ta dioda jest uszkodzona. Nie wiem, czy odczytam. No i wartości chyba nie będą jakieś krytyczne. Nie wiem, czy odczytam jej oznaczenia. No, chyba wezmę wacika i spróbuję coś tam przeczytać. Dariusz, ostrość. O! O, jest coś, widać. I znika. BYG 228 BYD 22D. Aha, tak samo jak ta górna. O. BYD 22D. Tylko że no ona się musiała tu przegrzać. No dobra, sprawdzę sobie, co to za dioda. Zanotuję sobie na kartce, sprawdzę sobie, może jakąś datasie znajdę, żeby chociaż dać na, no żeby na taki sam prąd znaleźć, nie? I zamontować tam. Ok, znalazłem. Typowa dioda. 200 V, 2 ampery. Pojedyncza dioda. Prąd w impulsie maksymalny 35 amperów. No dobra, prostownicza dioda zwykła. Szukam jakiejś i wkładam tutaj. I zobaczymy, czy działa. Dobra, znalazłem taką 3 ampery na 200 V. To jest sterownik z Forda po wypadku. Płyta złamana, popękana, ale jeszcze się przyda. Tam mieliśmy 2 ampery na 200 V, a tutaj mamy 3 ampery na 200 V. Sobie ją tutaj szybko pyknę i wlutujemy. Dobra, mamy to. Dobra, mamy to.
Ciekawe też, czy po oznaczeniach dobrze ją rozszyfrowałem, czy to jest faktycznie 3 amperowa ED98. Może się komuś będzie chciało, to to sprawdzi. Trochę sobie ją wyprostuję. Gdzie mi uciekła? Tu jest. O! Siadła elegancko. Tak się cynować. Chciałem, żebyś tak wyżej pocynowała. O! Ale się tak nie bardzo chciała, ale już się pocynowała. No i dobra. Teraz bym to jeszcze umył. Najważniejsza część naprawy to jest mycie. No i sobie zmierzymy zaraz, nie? Oczywiście. Co my tu będziemy mieli za spadek? Ona jeszcze trochę ciepła może być. Może być trochę mniejszy spadek teraz. Dobra. Patrzymy. No, 0,4. 0,427. Dobra, doczyszczam to i składam. Ciekawe, czy to... Aha, jeszcze sobie przelutuję chyba. Na wszelki wypadek ten układ. I co? Zapniemy, zobaczymy. Czy to ta dioda była uszkodzona? Po co ty to w ogóle naprawiasz? EGR? Przecież to trzeba było wyrzucić programowo. Po co to jakieś wiązki sprawdzać? Mierzyć tam coś? No jeszcze sterownik rozbierać i patrzeć. Amatorszczyzna.
No i co, dioda wymieniona. No, uszkodzona jest na pewno. Zresztą może sobie jeszcze ją zmierzmy na koniec. Jak już wylutowana. Czasami taka dioda, jak dostanie temperaturki, to potrafi zaskoczyć. Zaskoczyć naprawiającego i samą siebie. Zaskoczyła? No kurczaki. W tą nie ma. W tą też nie ma. No, całkiem wysiadła. No może w układzie się przez coś innego zamykało. Stąd taki odczyt. Albo pod wpływem temperatury już całkiem puściła, też jest taka opcja. Dobra, dam znać co z tym. Błędów nie ma. Marcin zawsze narzeka, że go nie pozdrawiam na filmie. To Marcin, pozdro. Pozdro.
Dzięki.
To jest ręka kreski. Więcej wam nie pokażę. No i co? Zrobione, okazało się, że dioda, która była w szeregu z obwodem prądowym EGR-a, no uszkodziła się. Nie wiem, czy kiedyś ktoś tam jakieś zwarcie zrobił, czy coś. Samochód podobno był kupiony parę lat temu z tą usterką i tak było do tej pory jeżdżone, aż w końcu zrobione. Szkoda, że nie zapisałem sobie numeru kodu błędu. Pamiętam, że chodziło o obwód prądowy zaworu EGR, nie? A dokładnie numeru nie pamiętam. Nie zanotowałem sobie, nie zrobiłem sobie zdjęcia, także nie wiem, szkoda. No co? Tyle. Na razie, do zaś.